Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Radosław Rygielski. Witam Was, kochani, w kolejnym poniedziałku Tradera. Przypominam o tym, że pierwszy link pod tym filmem jest to link do bezpłatnego kursu. Tam tłumaczę od A do Z podstawy właśnie wykresów, tego jak się można na nich poruszać, jak powstają wykresy i też jak zrozumieć to, co nas po prostu otacza w świecie tutaj kryptowalut czy w świecie po prostu rynków finansowych. Pamiętajcie proszę, żadna z informacji w tym nagraniu nie jest to rekomendacja inwestycyjna. Kochani, kolejny poniedziałek tradera i dzisiaj skupimy się na rynku Bitcoina. Następnie na początku przejrzymy tak ostatnią analizę, potem analiza bieżącej sytuacji, mój profil na Forex Factory i informacja a propos kolejnych nagrań. Kochani, ostatnia analiza była w piątek 29 stycznia, w której oczekiwałem dalszych możliwych wzrostów po tej ostatniej pompie związanej właśnie z informacją od Elona Muska na Twitterze. I cenę, jak możecie zobaczyć, tutaj mieliśmy przykład typowego pump and dump. Cena dalej nie wzrosła, była to analiza niezrealizowana, cena po prostu od razu nam tutaj wróciła. Więc no, tutaj po tym ruchu wzrostowym wiem, że wiele osób szukało pozycji wzrostowych. Ja tutaj również szukałem pozycji dalej prowzrostowych. Cena wróciła, mamy stop lossa, rzecz naturalna. Są analizy zrealizowane, niezrealizowane i każdy z Was musi mieć tego świadomość, że nie mamy 100% skuteczności, tylko są też analizy niezrealizowane i po to jest odpowiednio określona wartość pozycji stop loss, która ma nas po prostu obronić przed większymi stratami. O tym mówię w bezpłatnym kursie i również to możecie obserwować załóżmy na Forex Factory, czy na moich poprzednich rachunkach, które były dosyć tutaj konkretnie prowadzone z nieco zwiększonym ryzykiem. Na jednym było 22% zysku w miesiąc, na drugim było w 2 miesiące 61% zysku. Tutaj możecie zobaczyć kwoty, a teraz możecie zgodnie z konkursem, który aktualnie jest prowadzony, Trading Skill 6, obserwować mój rachunek, na którym się skupiam na minimalnym ryzyku i też na wysokiej skuteczności, więc tutaj możecie sobie zobaczyć agresywny handel, dosyć spore ryzyko, też spore zwroty, a teraz będę prowadził rachunek, który będę prowadził w sposób następujący, czyli duże bezpieczeństwo i też skupienie się na precyzyjnej i bardzo wysokiej skuteczności, więc też pamiętajcie, że macie podgląd do tego, co się dzieje na moim rachunku. Pamiętajcie, że są to różne rachunki z różnymi stylami handlu, to jest bardzo istotne. Ok, ostatnia analiza niezrealizowana. Teraz cena Bitcoina jest tutaj w strefie między 31 600 a 34 700. I z tej strefy uważam, że no po raz kolejny będę tutaj ja oczekiwał możliwych ruchów prowzrostowych. Dlaczego? Dlatego, że tutaj możemy zwrócić uwagę, był ruch spadkowy, po raz kolejny był tutaj ten spadek na podobną wartość. Gdy zmierzymy zakres tego ruchu, tutaj mamy jego maksymalny zasięg tej pierwszej korekty i której jest ona powtórzona. Dodatkowo w tym miejscu poprzednio mieliśmy zwiększoną wartość transakcji, teraz zbliżyliśmy tutaj do tego minimum, w którym poprzednio też była duża wartość transakcji, więc na ten moment z tej strefy oczekuję tutaj możliwego ruchu wzrostowego w okolice tutaj 36 tysięcy i 37 260. Co jest bardzo ważne, stop loss, czyli negacja tego scenariusza, jest tutaj przy 31 360 dolarów. Są to dane z giełdy Coinbase na platformie TradingView. Dobrze, kochani, to będzie na dzisiaj tyle. Zobaczymy, co przyniosą nam kolejne dni. Ja Wam, kochani, życzę udanego tygodnia i mam nadzieję, że tutaj ta analiza nie jest zbyt późno, bo zaraz będzie godzina 22. Pozdrawiam Was serdecznie i słyszymy się w kolejnych nagraniach. Możliwe też, że niedługo wrócę do rynku CD Projektu, gdzie jak wiecie 2 tygodnie temu bądź 3 udostępniłem analizę, gdzie była ważna strefa cenowa, z której ostatnio cena odreagowała. Do usłyszenia w kolejnych analizach. Sprawdźcie proszę te linki pod tym filmem i słyszymy się już niedługo. Pozdrawiam Was, cześć!